Cześć, ja jestem wlosingola i witam Was w pierwszym, ale jedynym vlogmasie na moim kanale. Ten film by nie powstał, gdyby nie moja mama, dlatego tutaj jeszcze raz jej bardzo dziękuję i doceniam to, co dla mnie zrobiła, a mianowicie zrobiła dla mnie kalendarz adwentowy. I ja powiem Wam, że zawsze, co roku marzę o kalendarzu adwentowym, jednak w tym roku wyszło tak, że nie mam żadnego kalendarza adwentowego, nawet takiego z czekoladkami czy z herbatami. I ja gdzieś tam trochę do mamy marudziłam, że nie ma takiego super włosowego kalendarza adwentowego, że jedyny jaki jest, to wiadomo z jakiej firmy. I nawet chciałam go kupować, ale jakoś na Instagramie gdzieś mi kilka spoilerów mignęło, co tam w środku jest i z niego zrezygnowałam, a żadnego innego takiego konkretnego nie mogłam znaleźć. I nawet któregoś razu powiedziałam do mamy, że dam jej pieniądze i niech mi sama stworzy taki kalendarz adwentowy z różnych produktów włosowych z Rossmanna czy z Hebe. I ja tutaj 6 grudnia patrzę do buta, a obok buta, bo nie w bucie, bo by się nie zmieściło, stoi dosłownie kalendarz adwentowy stworzony przez moją mamę. Tak on się prezentuje, jest już troszeczkę ta folia zniszczona, dlatego pozwólcie, że ja będę go po prostu tutaj trzymała i szukała każdego okienka, ale... O! Leci! Dobra, jednak tutaj go nie podtrzymam, a podtrzymam go tutaj. Mama mi powiedziała, że każde takie pudełeczko musiała wyciąć i dokładnie jeszcze sama poskładać, dlatego no na pewno dużo pracy jej to zajęło. Jestem bardzo ciekawa, co jest w tych 24 okienkach, bo no nie mam pojęcia zielonego, co tutaj powymyślała. Czy są to same produkty do włosów, czy też do twarzy, czy też jakieś do ciała może. Zobaczymy, zobaczymy. I co, nie będę dłużej Was tutaj trzymać w niepewności i samą siebie również. Zaczynamy otwierać kalendarz adwentowy. Szukamy pudełeczka z numerem 1. Powiem Wam, że to nie jest takie proste. O, mam dwójkę, widzę. Tutaj 4. O, jest 1. Dobra, jest jedyneczka. Mamy pudełeczko z numerem 1 i zobaczmy, co jest w środku. O, proszę bardzo, mamy tutaj termoochronę, takie mleczko do włosów z Mariona, czyli mamy produkt numer 1, który jest produktem typowo do włosów. Jeśli chodzi o skład, to on ma sporo olei, ma też olej kokosowy, czy ma jakieś humektanty albo proteiny? Nie, czyli będzie też fajnie wygładzające. No ciekawe, jak ono się sprawdzi. Dobrze się zapowiada na sam początek. Nie testowałam go jeszcze, więc mama dobrze trafiła. Na pewno na Instagramie będą trwać testy tych wszystkich tutaj produktów, które będą do włosów. Także Zapraszam Was tam serdecznie. A żeby już nie przedłużać, bo mamy 24 okienka, więc nawet jeśli poświęcę jedną minutę na jedno okienko, co pewnie nie jest możliwe, bo jestem gadułą, to ten film i tak będzie trwał 24 minuty, a jeszcze wstęp dodać i tak dalej, i tak dalej, żebym przynajmniej w 30 minutach się zmieściła, dlatego nie będę tutaj się dłużej wypowiadać. Zapraszam na mojego Instagrama, bo tam na pewno będziemy testować te produkty i lecimy do okienka numer 2. Dobra, teraz otwieramy okienko numer 2 i gdzieś mi ono już tutaj mignęło. O, jest. Tutaj mamy dwójeczkę. Zobaczmy. Dobrze jest zapakowane, że jest tak tylko na jedno rozwiązanie, a nie trzeba tutaj kombinować dużo. O! A tutaj mamy dwa słodycze. Mamy taką kuleczkę Mikołaja oraz takiego przesłodkiego, przesłodkiego misia. Także fajnie, czyli będzie różnorodność, to super, bo nie będzie monotonii. Nie wiem, czego dalej się spodziewać. Zobaczymy, co tutaj dalej będzie. Na takich okienkach przynajmniej nie będę się za dużo rozwodzić. Bardzo miłe zaskoczenie, na pewno okienko też na plus i lecimy dalej. I mam tutaj trójeczkę. Zobaczmy, co jest w środku. O, chyba jakaś pomadka. Tak, jest to pomadka, ale z taką uroczą choinką. I to jest, słuchajcie, zwykła pomadka do ust. Ja używam ich multum. Mam po prostu w każdej kurtce, w każdej kieszeni od kurtki, na parapecie, w kuchni, w łazience, w plecaku, w torebce, w jednej, drugiej, trzeciej, bo zawsze muszę mieć przynajmniej pomadką bezbarwną pomalowane usta, bo nie lubię mieć takich suchych. Także to okienko na pewno na plus i to nam pokazuje już, że to nie będzie typowo włosowy kalendarz, a będzie tutaj różnorodność. I okienko numer 4. Gdzieś mi wcześniej też mignęło, ale już oczywiście zapomniałam, w którym miejscu. O, jest! Ukryło się, bo było tak. Dobra, czwóreczka. Co my tu mamy? Pod numerem 4. Oj, to jest tak inaczej zawiązane niż tamte pozostałe i nie mogę się do tego tak łatwo dostać. Jestem. Co to? Dobra, wiem, co to jest. To jest taka gumka do koka, która... Otworzę Wam. To jest taka gumka do koka, taki wypełniacz. Na pewno wiecie, co to jest, bo kiedyś to było bardzo popularne i kiedyś coś takiego miałam, ale teraz już no nie mam czegoś takiego, bo nie używałam. Jestem ciekawa, jak na takich moich już krótszych włosach zdecydowanie taki wypełniacz się sprawdzi. Kurczę, w sumie rzadko, no nie kojarzę, żeby jakieś kalendarze adwentowe, nawet te powiedzmy słabsze, które gdzieś tam oferują te gumki, sprężynki, dawały takie wypełniacze, a to jest spoko opcja, bo to jest tanie, wiele osób pewnie z tego wciąż korzysta, no ja nie korzystam, bo nie mam czegoś takiego, ale spróbuję z tym zrobić fryzurę, więc jeśli jesteście ciekawi efektu, to ponownie Was zapraszam na mojego Instagrama. Dobrze, że pomyślałam o tym, aby sobie zrobić herbatę, wiedziałam, że ten film będzie długi i że się nagadam tutaj.
Okienko numer 5. Jakiś dzwoneczek tutaj słyszę. Co to jest? Z dzwoneczkiem. Aniołek taki. Do powieszenia. Dzwoneczek. Mega uroczy. Przepiękny. Postawię sobie go tutaj. Piękny. Szósteczka. Oj. Co to jest? To jest maska na twarz, ale taka... Zobaczcie, że ona ma takie... Jak z takiej lizaki? Taki... Co to dokładnie jest? Rozświetlająca maska w płachcie o zapachu cytrynowych cukierków. O wow, nie widziałam czegoś takiego jeszcze. Na pewno sobie użyjemy jej. Ciekawe. Teraz okienko numer 7. I tutaj mamy takie oto dwie kuleczki czekoladowe. Superancko. W końcu będę miała trochę słodyczy, bo sama sobie nic nie kupuję. A czasem fajnie do kawusi coś słodkiego zjeść. Dobra, była siódemeczka, czyli teraz numer 8. Czy to są skarpetki? Tak! To są skarpetki wełniane! Tak, 100% wełny? Nie, mamy 20% wełna, 20% bawełna, 5 wiskoza i 50 angora. Mega się jaram skarpetkami, jak jakaś nienormalna, ale ostatnio mam fazę na właśnie takie ciepłe skiety, bo poczułam, jak to jest, jak jest mi ciepło w stopy po prostu. I nawet zamówiłam sobie, idzie do mnie zamówienie z Temu, właśnie ze skarpetkami wełnianymi, no ale zanim ono dojdzie, bo poprzednie mi szło chyba z 3 tygodnie czy 4, no to trochę minie, a tutaj mam skarpetki! Superancko, mega się cieszę. Idealne okienko dla mnie. Dobra, teraz numer 9. Pod dziewiątką znajduje się, o, znowu coś na osłodę, czyli mamy kuleczkę i Mikołaj. Ja ogólnie doceniam wszystkie te okienka i zdaję sobie sprawę z tego, że mama miała ogromne wyzwanie, bo stwórzcie 24 okienka samemu, nie w miniaturkach, tak jak robią firmy i mają do tego przeznaczone fundusze. Wymyślcie takie 24 okienka i to dla włosomaniaczki, no jest to wyzwanie. Dlatego fajnie, że moja mama tak pomieszała. Jest to w zasadzie taki personalizowany kalendarz dla mnie, bo i te skarpetki, i pomadka, no wszystko to, co ja po prostu lubię. I mamy numer 10, a tu kryje się Okej, wiem co to jest. To jest mydełko takie w takim zapakowaniu jak cukierek. Czy ono pachnie? Nie wiem, czy pachnie, ale położę sobie je na zlewie. Kiedyś w ogóle jak dostawałam takie mydełka, to z nich nie korzystałam i po prostu leżały gdzieś w szafce. A w sumie czemu by z niego nie korzystać, skoro może jeszcze pachnie świętami w dodatku. Nie jestem w stanie poczuć. Szkoda jedynie, że to nie jest w formie czegoś świątecznego, chyba że to jest płatek śniegu. Mi to wygląda troszkę na kwiatuszka, ale z drugiej strony ma dużo tych takich jakby właśnie nie płatków, tylko czegoś, że może jednak faktycznie przypominać to płatek śniegu. W środku też coś tam, coś jest. No ciekawe, ale na pewno położę je u mnie na zlewie. Okienko numer 11. W zasadzie nie okienko, tylko pudełeczko. I tu mamy coś z Rituals. Co to jest? Czy to jest odżywka, czy do ciała? Nie, to jest do ciała. Aha. To jest taki lotion, można powiedzieć, no taki, wiecie, Boże, zabrakło mi słowa. Do ciała. Balsam, balsam do ciała. Fajnie, taki malutki, więc przyda się, bo ostatnio zaczęłam częściej wyjeżdżać na jakieś eventy, więc taka miniaturka, w zasadzie nie jest miniaturka, bo 70 ml, ale mimo wszystko jest mniejszy niż te, które ja sama posiadam, także na pewno mi się przyda. Kolejne okienko to numer 12. Czekam na jakąś rzecz włosową, ale nie tym razem jeszcze, bo tutaj mamy dwie kuleczki czekoladowe. I w numerze 13 jest coś większego, bo pudełeczko nawet się nie chce do końca zamknąć. Sprawdźmy, co tu jest. O, serum, czyli mamy rzecz do ciała, bo mamy tutaj adaptogeny, ekstrakt z aloesu, wegańska keratyna, niacinamid, betaina cukrowa i cynk. I jest to, słuchajcie, serum do skóry głowy albo na włosy i końcówki. Można też stosować jako booster do odżywki. Co my mamy tutaj w składzie? Aloes, glicerynę, niacynamid faktycznie i to dosyć wysoko są te wszystkie produkty. Mija faktycznie taką całą serię do włosów, ale nic jeszcze od nich nie testowałam, także zobaczymy, jak sprawdzi się właśnie to serum. Bardzo dobre okienko, super, bardzo się cieszę. Było 13, czyli teraz numer 14 i czuję, że jest lekkie i nic tutaj się nie przewraca, dlatego tym bardziej mnie ciekawi, co tam jest, bo raczej nie słodycz, bo słodycz by się pewnie przewracał. Tu jest... A nie, dobra, tutaj mamy kolejne mydełko, już w innym kształcie i ono jest tutaj podpisane, dlatego tak myślałam, że tam to też będzie, bo jest to robione przez Środowiskowy Dom Samopomocy, także jest to własnoręcznie robione. Serio, są mega urocze te mydełka, tylko właśnie mam nadzieję, że one jakoś fajnie pachną, może nawet fajnie pachną świętami, byłoby wtedy ekstra. I teraz numer 15, już szukanie nie sprawia mi takiego kłopotu, bo jest coraz mniej okienek, a te liczby są na wierzchu, dlatego idzie mi to coraz szybciej. I tutaj mamy coś na osłodę, czyli kolejny taki misiaczek. I pod numerem 16 już coś wystaje, więc zobaczmy, co to wystaje. A jest to... Aha, to jest taka mgiełka perfumowana do ciała, ale i do włosów, o zapachu malinek. Zobaczmy, jak pachnie. Ładnie pachnie. Tak słodziutko. Malinkami. Przyda się. Jak nie teraz, to może bardziej nawet na lato. Czy na włosy ja bym tego użyła? Zobaczmy, jaki jest skład. No nie, na włosy bym raczej tego nie użyła, bo mamy tutaj alkohol na pierwszym miejscu. Wprawdzie nie denat, ale alkohol. Ale na ciało już jak najbardziej. Wiadomo, że też nie codziennie i też używamy różnych balsamów, aby je nawilżać, ale takie mgiełki są jak najbardziej spoko od czasu do czasu. Numer 17. Zobaczmy, co mamusia przyszykowała. Dwie kuleczki do zjedzenia. I numerek 18. Fajnie też, że mama pomieszała i te słodycze nie są pod rząd, tylko jakbym na przykład otwierała codziennie po jednym, no to miałabym jakiegoś rodzaju zaskoczenie, prawda? Nawet teraz mam zaskoczenie, bo nie wiem, czego się spodziewać. A tutaj jest jakieś pudełko i jest to chyba próbka, jakiś perfum. Powąchajmy sobie, jak pachną. O ile je wydobędę stąd, bo nie mogę... O, okej. Tu pryskałam tą mgiełką, to zobaczmy sobie tu. O, ciekawy zapach. Taki bardzo orzeźwiający. Ale w ogóle im dłużej jakby jest na ręku, tym bardziej zmienia się zapach tego. Staje się taki bardziej intensywny. Mega fajnie pachnie.
No, naprawdę ładnie pachnie. Nie jest to w 100% mój zapach, ale to, co mogę powiedzieć, to na pewno jest ciekawy zapach. Jest to taka malutka próbka, więc na pewno wyląduje w mojej torebce i na pewno kiedyś mi się przyda. I numerek 19 to jakaś jakby, nie wiem, książka czy co? I jest najbardziej zawinięta tutaj. Najciaśniej. A nie, to nie książka. Co to jest z Mariona? Opowiadanie pod choinkę. Zestaw maseczek pielęgnacyjnych do ciała. Aha. Otwórzmy to. Patrzcie na to. Tutaj mamy nawilżającą kremową maseczkę do twarzy z migdałem i rokitnikiem. Tutaj mamy wygładzającą kremową maseczkę do twarzy z cynamonem i imbirem. A tutaj kojącą kremową maseczkę do twarzy z żurawinem i makiem. Mega! Jakie fajne w ogóle, jakie piękne opakowania. Spójrzcie, tu i tu. Genialne dla kogoś na prezent. Świetne. Jeszcze z Mariona. I teraz mamy okienko numer 20, czyli zostało 5 dni. I tutaj mamy ponownie coś na osłodę, czyli Mikołajka. I 21 też się nie domyka. Wystaje tutaj jakiś kosmetyk, ale też jest ciasno zawiązany. Tutaj mamy, słuchajcie, z Natury Syberiki koncentrat witaminowy do włosów i ciała. Spryskać sprayem całe ciało oraz wilgotne lub suche włosy. W ogóle spójrzcie, że tutaj w środku są jakieś kuleczki nawet. Jaki to ma skład? Gliceryna. O matko, jaki mały, ledwo widzę. Glicerynę tutaj mamy na pewno. Jakieś oleje, ekstrakty. Na pewno wypróbuję do włosów. Zobaczymy, czy będzie bardziej takie oleiste jak serum, czy może bardziej właśnie nada nam objętości. Ciekawy produkt, ciekawe okienko. I zbliżamy się coraz bardziej do 24, ale teraz mamy jeszcze 22 okienko. I tu jest, ok, oprócz kuleczki mamy również taką spinkę, taką wsówkę. Jest mega ładna, natomiast ja takich wsówek za bardzo nie używam z takim zdobieniem. Może mi się do czegoś kiedyś przyda, więc na pewno wyląduje w moim koszyku z różnymi akcesoriami. Wiem, że dziewczyny noszą takie nawet teraz, ale jakoś ja nie mam, ja w ogóle nie spinam tak w ten sposób włosów. Może do jakiejś stylizacji, może właśnie do stylizacji, gdzie będę miała coś różowego na sobie, albo do jakiegoś zdjęcia na Instagramie, czy na event, jak będzie event i będzie dress code na przykład jakiś różowy czy diamenciki, to takie coś mi się wtedy przyda. Tak na co dzień raczej nie będę nosić, ale może kiedyś faktycznie jej użyję. I przedostatnie okienko, czyli numerek 23. O, jakiś duży produkt tu się znajduje.
Gąbeczka do makijażu, Beauty Blender. Niech każdy makijaż stanie się ucztą dla zmysłów. Ale w ogóle jakie ładne, zapachowe to jest. Tu jest napisane, że jest zapachowe. Mam ochotę to otworzyć w tym momencie. I otwieram to. I tak muszę wymienić gąbeczkę do makijażu już, więc akurat wymienię teraz. Czy ona czymś pachnie? Nie powiedziałabym. Niby czekoladą ma pachnieć. No dobra. Dobra, jednak trochę pachnie. No, trochę pachnie czekoladą. Okej, dobra. Pachnie trochę czekoladą. Wydaje się być dobrej jakości, bo jest mięciutka, a to jest najważniejsze, więc fajnie, idealnie mama trafiła z tym okienkiem, bo faktycznie muszę wymienić w tym momencie gąbeczkę do makijażu. A teraz przejdźmy sobie do ostatniego już okienka, w którym pokładam naprawdę spore nadzieje, bo jednak zazwyczaj kalendarze są tak robione przez firmy jakieś, że 24 okienko jest no jedno z lepszych, albo nawet najlepsze. Dlatego jestem ciekawa, czy moja mama też tak zrobiła, że 24 okienko będzie jakieś super. I co my mamy tutaj w nim? No, wydaje mi się, że tak. Okej, jest kulka, ale to nie wszystko. To nie wszystko, moi drodzy, bo mamy tutaj również kolczyki. Takie serduszka. Mega urocze są i nie mam takich kolczyków, więc na pewno będę je nosić, przydadzą się. O, latające serduszka. Na pewno będę je nosić, bo nie mam takich serduszek, a czasem faktycznie wolę takie tylko przy uchu mieć, a takich przy uchu raczej chyba nie mam żadnych już. Jakoś mi się pogubiły czy cokolwiek, dlatego jedyne jakie noszę to właśnie takie, bo takie mi się owszem podobają, ale czasem jednak fajnie jest założyć takie zwyczajne. Na przykład dzisiaj szłam do fryzjera i wiedziałam, że na przykład takich nie będę zakładać, no bo bez sensu, będzie niewygodnie dla fryzjera, ale takie wtedy byłyby idealne, dlatego to okienko jest jak najbardziej trafione. I to by było już na tyle. Dajcie znać w komentarzu, jak bawiliście się otwierając razem ze mną kalendarz, bo ja bawiłam się świetnie. Wiele okienek jest takich naprawdę 10 na 10, wiele okienek jest takich 9 i 8 na 10, ale mimo wszystko uważam, że tak naprawdę każde okienko jest 10 na 10, bo zostało zrobione własnoręcznie przez moją mamę i wiem, ile pracy w to włożyła, ile ją to kosztowało i doceniam w ogóle ten gest zrobienia dla mnie kalendarza adwentowego. Jeśli macie ochotę zostać ze mną jeszcze trochę dłużej, to zapraszam na pierwszy film i drugi film, a ja na dzisiaj się już z Wami żegnam. Do zobaczenia, cześć!